Jeżeli masz problem z nadmiernym analizowaniem wszystkiego, to posłuchaj tego. Też bardzo długi czas miałam z tym problem. Po każdej sytuacji wszystko analizowałam 1500 razy. Miałam wrażenie, jakby myśli często były częścią mnie i nie mogłam się ich w żaden sposób pozbyć. I rzecz, która mi w końcu z tym pomogła, to był journaling. Journaling, ale nie w kontekście dzienników wdzięczności i tym podobnych. Po prostu luźne przelanie tego, co mam w głowie, na papier. Tak zwany strumień myśli. Z myślami to jest często tak, jakbyśmy chcieli wykonać jakieś działanie matematyczne w głowie. W głowie wydaje się to totalnie nierealne. I moglibyśmy tak próbować, próbować i w kółko myśleć, tylko byśmy się zmęczyli, prawdopodobieństwo błędu byłoby spore. Jak przelewasz myśli na papier, to tak jakbyś to działanie matematyczne też robił krok po kroku na papierze. Po prostu nagle wszystko staje się o wiele jaśniejsze. I masz takie poczucie wyjęcia tych myśli z głowy, odłączenia ich od siebie i zostawienia tam, na papierze. Uważam, że jest to świetna metoda i jest naprawdę bardzo niedoceniana. Praktykuję journaling już kilka lat i wiem, że to po prostu działa. Daj znać, czy chciałabyś lub chciałbyś spróbować zapisywania myśli.